Dzień dobry, Krzysztof Kijański, ekspert od hipotek. Od dnia dzisiejszego, to jest od dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego, bank I N G obniża delikatnie, ale zawsze oprocentowanie okresowe dla kredytów hipotecznych. Jest to jeden z popularniejszych banków, jeśli chodzi o refinansowanie kredytów hipotecznych. Jako jeden z niewielu umożliwia wzięcie kredytu środków dodatkowych na cel dowolny w cenie kredytu hipotecznego bazowego. Dlatego jest to dobra okazja dla przyjrzenia się obecnemu statusowi posiadanego kredytu hipotecznego. Być może warto również przy okazji zastanowić się nad środkami na cel dowolny w zastępstwie kredytu gotówkowego, który na pewno jest zawsze, czy nawet zobowiązań firmowych. Dlatego serdecznie zapraszam do kontaktu, przeliczenia, kalkulacji i ewentualnie rozpoczęcia procesu refinansowania kredytu hipotecznego, co staje się coraz bardziej popularne. Dziękuję i do usłyszenia.